Podejmowanych działaniach w roku ubiegłym mieliśmy 30 ofiar śmiertelnych.
Komendant Powiatowy Bolesławieckiej Państwowej Straży Pożarnej przedstawił radnym Rady Powiatu Bolesławieckiego sprawozdanie z działalności podległej sobie służby w 2023 roku.
Są to ofiary śmiertelne przede wszystkim w zdarzeniach komunikacyjnych. Mało jest ofiar na szczęście. Państwo dostaliście informację na piśmie, prezentacja jest tutaj, ale ja postaram się bardzo szybko.
W jego imieniu zaprezentował je na sesji Rady zastępca komendanta, starszy brygadier Piotr Pilarczyk.
Statystyka zdarzeń za rok 2023 jest bardzo podobna do lat ubiegłych. Mieliśmy 1407 interwencji, w tym to są pożary, miejscowe zagrożenia i alarmy fałszywe, czyli pożarów było 394, 886 miejscowych zagrożeń i 127 alarmów fałszywych. Miejscowe zagrożenia to są wszystkie inne interwencje podejmowane przez Państwową Straż Pożarną, organizowane przez Państwową Straż Pożarną, bo to również udział ochotników, zaraz o tym powiem, nie będące pożarami. Są to ofiary śmiertelne przede wszystkim w zdarzeniach komunikacyjnych.
A chodzi i o ściągnięcie kota z drzewa, likwidację skutków wichur czy powodzi, po zabezpieczenie miejsc wypadków drogowych.
Mało jest ofiar na szczęście w pożarach, więcej są to osoby związane w zdarzeniach komunikacyjnych.
Ale są też działania z zakresu ratownictwa chemicznego, technicznego czy poszukiwawczo-ratowniczego.
To również sytuacja pogodowa. W podejmowanych działaniach w roku ubiegłym mieliśmy 30 ofiar śmiertelnych. Są to ofiary śmiertelne przede wszystkim w zdarzeniach komunikacyjnych. Mało jest ofiar na szczęście w pożarach, więcej są to osoby związane w zdarzeniach komunikacyjnych. Czasami my też to klasyfikujemy jako miejscowe zagrożenie, występowanie tlenku węgla. Jeśli nie ma pożaru, a przyczyną zgonu jest tlenek węgla, taka osoba jest klasyfikowana w kategorii miejscowych zagrożeń. To też wydłuża czas dojazdu służb do zdarzenia.
Strażacy w swoich działaniach dążą do realizacji dyrektywy, by w ciągu 15 minut dotrzeć na miejsce zagrożenia na terenie całego powiatu.
Powinienem zacząć od tego, że na dzień 31 grudnia 2023 roku stan zużyć więcej jak 90%.
Wskaźnik, jaki powinni osiągnąć w tym względzie, to 90%.
No niestety w tym roku wskaźnik ten jest 82,52%, ale czym to jest spowodowane?
Tutaj bolesławieccy strażacy byli w minionym roku pod tym poziomem, ponieważ wynosił on 82,5%.
Nasz powiat jest terenem, dużym powiatem. Jednostki ochotnicze straży, które nas wspomagają, są zlokalizowane najczęściej w miejscowościach tutaj na południu powiatu. Ten teren odkryty to jest okolice Świętoszowa i lasy. No jeśli powstaje pożar lasu, do którego dojazd trwa 20 minut, no nie jesteśmy w stanie zareagować szybciej jak 15 minut, no bo to jest niemożliwe. Na wyposażeniu mamy 6 samochodów gaśniczych, 9 samochodów specjalnych.
Bolesławiecka komenda ma 61 strażaków i jest to pełne zatrudnienie dla tej jednostki.
Samochody specjalne to samochody typu drabina, samochód ratownictwa gaśniczego i dodatkowo Wojskowa Straż Pożarna w Świętoszowie włączona do krajowego.
Ale komenda stara się o to, by zwiększyć liczbę etatów strażackich w tej jednostce. Na co dzień całodobowo dyżur w komendzie pełni 9 strażaków.
Nie byłoby skutecznych działań Państwowej Straży, a na pewno nie byłoby tak szybkiego działania Państwowej Straży, gdyby nie wsparcie innych jednostek ochrony przeciwpożarowej. I tu mam na myśli jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych z powiatu bolesławieckiego, jest ich 24, Są 24 takie jednostki, 11 jest włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego i dodatkowo Wojskowa Straż Pożarna w Świętoszowie włączona do Krajowego Systemu, która również podejmuje działania poza swoim garnizonem świętoszowskim. Jednostki również są bardzo dobrze przygotowane, tylko to też zależy od ilości zdarzeń w konkretnym miejscu.
Świętoszowscy strażacy to jedna z tych jednostek, które należą do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
I jeśli przeanalizujemy
W ostatnich dniach ta obecność została odnowiona na kolejne lata do 2028 roku.
za granicę do misji, do działań ratowniczych wyjeżdżają odpowiednie komponenty.